Witam serdecznie. Dzisiaj goszczę u Danuty Awolusi z okazji jej najnowszej książki. Premiera będzie 23, nie mówiąc nikomu.
Tak.
Jakie emocje? Cieszysz się?
Oj, no jest gorąco, jest gorąco. Ja się bardzo cieszę z kolejnej premiery, zwłaszcza że musiałam na nią trochę poczekać, ponieważ pandemia też przeszkodziła, mieliśmy przesunięcie. Natomiast ma to swoje plusy, ponieważ idzie wiosna, to jest końcówka lutego, więc już tak bardziej na marzec wchodzimy. No i mam nadzieję, zresztą ty czytałaś, więc fajne też uczucie gościć ciebie <laughs> jako osobę, która ma za sobą już lekturę i wie, o czym książka jest.
No, oczywiście wiem. Książka naprawdę jest rewelacyjna. Nie wiem, czy pamiętasz, ale jak czytałam twoje poprzednie książki, porównałam cię do pewnej autorki zagranicznej.
Tak, tak.
Diane Chamberlain.
<laughs> O, wielki komplement.
Jeżeli ktokolwiek czytał, to są twoje książki, to dla mnie są prawdziwe powieści obyczajowe. To nie jest książka o niczym, to jest książka, która daje dużo do myślenia, do zastanowienia. A co możesz powiedzieć czytelnikom, o czym jest ta najnowsza?
O nie, nie, jak ja nie znoszę tego pytania.
Tak krótkim zdaniach. Wiem, ale chociaż krótko.
Dla mnie jest to książka o relacjach. Mamy troje bohaterów, mamy małżeństwo i tutaj mamy do czynienia dla mnie z taką relacją, która z jednej strony jest dysfunkcyjna, momentami toksyczna, z drugiej strony bardzo szczera, bo jest to prawdziwa miłość, choć obwarowana właśnie tymi sekretami, o których tam z tyłu tej książki tak wydawca uwydatnił to, że to są sekrety, które zabijają często prawdziwe relacje, bo przekraczamy pewną granicę, kiedy zaczynamy zbyt wiele rzeczy zachowywać dla siebie.
Tak. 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 Tak, tak, tak.
Natomiast jest jeszcze druga strona, czyli trzecia bohaterka Uka.
Tak, to jest...
I tutaj z kolei mamy do czynienia z taką osobą, która doznała w życiu tyle cierpienia i tyle traum i nie przepracowała ich, bo nikt nie dał jej jako młodej dziewczynie narzędzi do przepracowania tych traum, że ona wycofała się z życia społecznego, trafiła na margines z własnej, absolutnie z własnej woli.
Mhm. Tak, tak.
I to jest opowieść raz, że o tym, co się dzieje, kiedy my zamiatamy gdzieś tam w naszej własnej głowie takie niesamowicie trudne emocje, a z drugiej strony to jest opowieść o tym, że nigdy nie jest za późno, żeby się jednak otworzyć na drugiego człowieka. Więc mam nadzieję, że mimo, że ta historia jest taka wzruszająca i trudna, to daje trochę nadziei.
Jest. Daje na pewno i chciałam powiedzieć, że to nie jest jakaś książka przybijająca, nie daj Boże, bo żeby to tak nie brzmiało.
Wydawca zakazał mi takie pisać.
No właśnie, to jest książka, która naprawdę daje nadzieję, a jest taką prawdziwą powieścią, no i też jest fajnie, że jest gruba, wiesz, uwielbiam twoje książki, bo to nie jest jakieś 300 stron, tylko wiecie, ponad 500, ale to jest naprawdę...
<laughs> No, coraz trudniej mi się zamknąć, chociaż następna moja książka będzie mniej obszerna, dlatego że historia będzie bardziej skumulowana na jednym problemie.
Rozumiem.
A tutaj jednak tych problemów jest dużo. Tak mi się zrobiło, bo mamy tu rodzinę, a kiedy jest rodzina, I troje bohaterów, no to zawsze jest jakieś takie bardziej rozbudowane.
Tak, tak. Chciałam powiedzieć, że zaskoczyłaś mnie parę razy. Pewnie wiesz w jakich <laughs> momentach, że powiem Wam, że otworzyłam moją paszczę ze zdziwienia i sobie pomyślałam, no to jest właśnie historia. <laughs> Także nie boisz się trudnych tematów, nie?
A wiesz o tym, że autor tak naprawdę nigdy nie wie, kiedy zaskoczy czytelnika?
Aha.
To jest tak, że tego się nie da zaplanować, bo pamiętam, że kiedy debiutowałam, to zawsze bardzo mi zarzucano w moim debiucie, że jest bardzo przewidywalne.
Aha.
W moim akurat debiucie zupełnie nie chodziło o fabułę, tylko chodziło o emocje, co się udało.
Mhm.
Natomiast z doświadczenia już wiem, że jak ja sobie zaplanuję, że coś będzie takim twistem, to potem super inteligentny czytelnik to zgadnie.
Aha.
Ale dla mnie nigdy nie chodzi jednak o to, żeby zaskakiwać. To się dzieje samo.
Mhm.
Tylko dla mnie chodzi, żeby te emocje, które dzieją się mocno w bohaterach, one oddziaływały też na czytelnika i dawały Wam, czytelnikom, takie pytania, co ja bym zrobiła na tym miejscu, dlaczego robi ta bohaterka.
Dokładnie.
I cieszę się, kiedy jest inteligentny czytelnik i potrafi to odczytywać, bo to naprawdę jest trudne.
Powiem Wam, że <clears throat> uwielbiam słuchać Danusi i muszę o czymś wspomnieć. Ja dziś odkryłam Twoją stronę.
Moją stronę internetową?
Tak, Twoją stronę internetową.
Czy... Aha.
I wiecie co? I tam są podcasty. I ja dzisiaj jogę robiłam przy Twoich podcastach na różne tematy, ale też słuchałam o najnowszej książce.
Tak. <laughs> O, tak, tak.
Pięknie o niej mówisz. I wiesz, co jest najlepsze? Masz tak radiowy głos, i że po prostu naprawdę zachęcam Was gorąco, bo zaskoczyłaś mnie dzisiaj naprawdę.
Bardzo mi miło.
Bardzo, bardzo mocno, bo...
Tak, tak. Podcasty to jest taka nowość. Zaczęłam w sumie we wrześniu. No, to jest teraz bardzo na fali, tak?
Ale świetne to jest po prostu.
Lubimy słuchać. Tak, no, moje podcasty ogólnie są dostępne we wszystkich miejscach, gdzie są podcasty, więc jeżeli macie Spotify'a, to tam jestem. Google Podcast jestem, jestem też na YouTubie. Wrzucam też na media społecznościowe, żeby Wam ułatwić słuchanie, ale możecie sobie słuchać.
Świetne to jest, naprawdę.
No, akurat moje podcasty teraz dużo o pisaniu mówię i będę pewnie jeszcze opowiadać, bo to jest esencja mojego życia.
No, dokładnie.
Ale jest też o masie innych rzeczy, o moim piesku, o jedzeniu, o niemarnowaniu wody, bo to jest dla mnie super, ultra ważne.
Tak. Tak. Właśnie ciekawe takie tematy, że powiem Ci, że jak wrócę, to też będę Cię dalej słuchać.
W ogóle to...
To tak normalnie jakbym była. To tak, taka przerwa, żebyście koniecznie weszli na Danusi, tak samo i Facebooka, i Instagrama. Co jeszcze masz? YouTube'a?
Mam YouTube'a, Facebooka, Instagrama i na tych trzech się skupiam, bo jest tak dużo mediów społecznościowych do wyboru, że jeszcze pewnie mogłabym i Twitter, i TikTok, i LinkedIn.
Boże, TikTok to już jest w ogóle, ja nie wiem.
Ale skupiam się na tych trzech, bo wiem, że tam też Wam, czytelnikom, jest najłatwiej i tam jestem aktywna, odpowiadam na wiadomości, wrzucam przeróżne właśnie rzeczy, jakby nie ograniczając się tylko do pisania, no bo wydając dwie powieści rocznie, gdybym miała Was wyłącznie bombardować zdjęciami książek, to prędzej czy później byście się znudzili, ale no, ja uważam, że w ogóle moje pisanie wpisuje się w całokształt mojego życia, więc i ekologia, i to jak żyję, i to wszystko jest związane z emocjami.
No dokładnie, że tak. Mhm.
Dlatego, że w tych podcastach jest dwa takie odcinki są dotyczące terapii.
A to jeszcze nie doszłam, ale widziałam.
Tak, i te odcinki bardzo silnie wiążą się z moim pisaniem, dlatego że ja sama przeszłam bardzo długi proces terapii indywidualnej.
Mhm.
I zrozumiałam, jak bardzo uciekałam przed emocjami i jak ten mechanizm w ogóle w społeczeństwie działa, że my lubimy nie czuć trudnych rzeczy zwłaszcza.
Mhm. Tak, tak.
I to sprawiło, że ja zaczęłam się mocno w ogóle skupiać też na tym, jakie są emocje moich bohaterów. Zaczęłam bardzo wnikliwie sprawdzać we własnej wyobraźni, co może stać za tym, że oni są tacy, jacy są, czyli jakie mieli dzieciństwo, skąd pochodzą.
Mhm.
I dla mnie to jest super ważne i dlatego też ja po prostu, choćbym chciała, to nie wyrzeknę się tej literatury obyczajowej. Bo żaden inny gatunek nie jest mi tak bliski, jak właśnie ten, gdzie my skupiamy się na tej obyczajowości zwykłego życia i na tych emocjach.
Mhm. Mhm. Powiem Wam, że czasami jest tak, że pytacie mnie na przykład, jakiego bohatera najbardziej lubię w danej książce. Wiesz, że tu mam problem?
O, to super.
Bo tak, z Laurą się bardzo, bardzo od razu poczułam do niej sympatię, bo ona też zajmuje się dziećmi, czyli siedzi w domu, tak?
<laughs>
I nie zarabia. Uka to w ogóle jest, no, pamiętam, że najpierw byłam zszokowana w ogóle, że wzięłaś taką bohaterkę jakby na tapetę, ale to jest niesamowita historia, do której wszystkich zachęcam, no a postać męska to już jest ogromne zaskoczenie i no nie wiem, no.
No tak. <laughs> Ale też coś, co jest, myślę, aktualne, no jakoś tak.
No bardzo aktualne, tylko nie chcę oczywiście spoilerować, ale dlatego powiem Wam, że ja bardzo lubię Twoje książki, wiesz, no po prostu ja wiem, że jak usiądę, to będzie to taka powieść, tak jak mówię, jak czytam swoją ulubioną autorkę, to Diana, to jest w ogóle...
<laughs> Ogromny, ogromny komplement, bo wiem, że jest ta autorka, jeszcze jest też Jodi Picoult i też gdzieś...
Jodi Picoult też uwielbiam, tylko tamta bardziej w sądach siedzi, ale obyczajówkę macie też podobną.
Tak, tak.
I to jest właśnie to.
Tak, tak. I właśnie dla mnie tutaj super, że to poruszasz, bo ja w ogóle mam wrażenie, myślę, że to jest poparte jednak faktami, że w Polsce jest bardzo mało literatury obyczajowej, a bardzo dużo romansów lub też książek, w których nie mówimy o problemach społecznych, tylko o tych problemach takich związanych z relacjami wokół ludzi, ze związkami, z byciem matką, czyli takimi tematami, które są bardzo bliskie kobietom.
Mhm. Tak, tak. Mhm. Tak, tak, tak. Tak.
A ja chcę od tego trochę odejść i przyjrzeć się szerzej społeczeństwu i właśnie kiedy czytam na przykład literaturę Jodi Picoult, no to ona właśnie to robi.
Dokładnie.
Bierze na kanwę jakiś problem społeczny i teraz, a co byście zrobili? I trochę jest taki konflikt tragiczny u Picoult i to mnie inspiruje bardzo, a w Polsce tego nie ma.
Dokładnie.
I zastanawiam się, czy dam radę wbić się w tą niszę i czy dam radę jakby ochocić czytelniczki, no bo nie ukrywajmy, głównie mam czytelniczki, rzadko się zdarzają czytelnicy, do tego, żeby też troszeczkę zboczyć z tego dyskursu tej literatury takiej kobiecej, co jest w ogóle bardzo dyskusyjne, czy istnieje coś takiego.
Oby. Tak.
Powiedzmy to literatura obyczajowo-romansowa. Zresztą nawet niektóre księgarnie internetowe mają tak, że mają tą literaturę obyczajowa i romans, czyli to jest w jednym, bo trudno to w Polsce rozdzielić.
I romans, dokładnie, w jednym, tak.
A na świecie literatury obyczajowej pojawia się dużo więcej i ona jest często nagradzana, jest dostrzegana.
No taki sobie fach wybrałam, no. Mogłam pisać thrillery, <laughs> ale nie wyszło.
Ale no świetne to jest. Na pewno będziesz u mnie stała w mojej nowej biblioteczce obok Jodi Picoult. To ci mogę zaproponować, no bo to są po prostu książki, które trzeba polecać.
O ja, o, super.
A teraz pytanie z innej beczki. Dalej śpiewasz? Czy wy wiecie, że ona śpiewa?
Śpiewam, ale <laughs> ja robię masę różnych rzeczy, tak. Z moim śpiewaniem to jest tak, że kiedy byłam jeszcze małą dziewczynką, to od razu wiedziałam, że mam też ku temu predyspozycję. Mogłabym zostać wokalistką zawodową i miałam długi czas takie marzenie.
Mhm.
To marzenie zweryfikowało się potem w liceum, kiedy jednak nie poszłam na akademię wokalną, ale będąc jeszcze w liceum, właściwie kończąc gimnazjum, w moim życiu niespodziewanie pojawiła się muzyka gospel.
Mhm.
Muzyka gospel, co to jest, to trudno, no niektórzy wiedzą, niektórzy nie.
Myślę, że wiedzą.
Ja zawsze wtedy porównuję, a czy widzieliście taki film Zakonnica w przebraniu?
Dokładnie, dokładnie.
I wtedy wszyscy, a tak!
To ci, co tam.
<laughs> Tak, i to jest muzyka gospel. I ja się w tej muzyce zakochałam i z nią się też utożsamiłam na bardzo różnych polach. I religijnie, ale też i tak pod względem, no w ogóle muzyka gospel jest przepiękna.
Mhm.
To są właśnie emocje takie niesamowicie żywe. I przez właściwie praktycznie 20 lat śpiewałam w bardzo różnych chórach gospel.
O matko. Mhm.
Natomiast ostatni rok zrobiłam sobie przerwę w śpiewaniu. Ograniczyłam się tylko do słuchania, bo poczułam, że po tych 20 latach śpiewania, kiedy ja to robię jednak hobbystycznie i zdecydowałam, że to nie będzie mój zawód, który jest zresztą bardzo trudny i wymagający, moim zawodem chciałabym, żeby było pisanie.
Mhm. Mhm. Pisanie, tak.
Dużo też zawodowo zaczęło się dziać, bo ja też pracuję w agencji marketingowej, robię masę różnych rzeczy, więc stwierdziłam, że muszę trochę wybrać. I zrobiłam sobie przerwę. Nie wiem, ile ta przerwa potrwa, na razie ona trwa. Natomiast no, muzyka gospel rozbrzmiewa w moim mieszkaniu codziennie i jakby dalej jest moją tożsamością.
No.
Tylko że jakby stajesz w pewnym momencie, w takim punkcie życia, kiedy decydujesz, że to jest twoje hobby i jakby tym zostaje i nie chcesz tego przekuwać w nic więcej, więc ja tak postąpiłam z muzyką, bo też skończyłam kiedyś szkołę muzyczną na instrumentach perkusyjnych, gdzie dzisiaj nie potrafię już totalnie nic zagrać.
Tak. Mhm. O.
I to była decyzja, natomiast pisanie dla mnie to już przestaje być, znaczy to nigdy nie było hobby, to było coś więcej, to słowo hobby tutaj absolutnie nie przystaje do tego.
Mhm, mhm.
Natomiast chcę, żeby to było też to, co mi ewentualnie da chleb kiedyś, no dzisiaj jeszcze czekam na to, ale to też jest coś więcej, więc poświęcam się też temu, a trudno jest podzielić tą dobę, bo śpiewanie w chórze też jest bardzo angażujące, to są próby, to są wyjazdy weekendowe.
No. Ja wiem, bo ja byłam w chórach. To już duża praca.
Więc to przestaje być już tylko takie hobby, które można sobie raz w tygodniu przez godzinę zrobić, tak? Nie, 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 to wymaga dużo pracy.
Kobieta pracująca, jednym słowem.
Tak.
I o wielu talentach.
<laughs> Czy wielu?
No wielu oczywiście, no.
No tak, znaczy no myślę, że każdy z nas ma mnóstwo talentów i trzeba je jakoś rozwijać, pielęgnować, trzeba się z nich cieszyć.
Świetnie wyglądasz przed kamerą. Oglądałam i wywiad, słuchajcie, z Jarosławem Kuźmiarem.
<laughs>
Ja w ogóle...
Tak, to jest w ogóle mój szef od 6 lat.
O, zobaczcie, ja w ogóle dzisiaj odkryłam Cię na nowo.
<laughs>
Bo znałam Ciebie tylko tak Z tych dwóch książek, które przeczytałam, także muszę jeszcze nadrobić wcześniejsze.
A, widzisz. Jasne, a to są dla mnie bardzo ważne książki, więc super, że je przeczytałaś, bo to już jest taka moja proza, kiedy ja dojrzałam też jako pisarka i podjęłam też pewne decyzje, kim chcę być jako pisarka, bo wiadomo, debiut to w ogóle był taki strzał emocji.
Mhm. Tak.
Ja jeszcze nie wiedziałam w ogóle, dla kogo piszę, ja w ogóle nie miałam nic pojęcia o rynku wydawniczym i to też trochę widać i w końcu wyszło coś zupełnie innego, ale ja jestem super dumna z mojego debiutu, zresztą nagrałam o nim podcast.
Mhm.
Natomiast te książki są dla mnie super ważne.
I są naprawdę świetne. Powiem Ci, że nie umiałam wybrać jednej. Także nie chcę tego robić, nie będę wybierać.
<laughs> Ale też chyba każda jest inna. Właśnie to jest takie moje pytanie, bo zastanawiam się, czy to jest dobry trop, ale taka jestem.
Każda jest inna. To jest dobry, bo czasami jak czytasz i jest wszystko praktycznie na jedno kopyto, albo już mniej więcej wiesz, co będzie, no to nie, a u Ciebie po prostu ja nie wiedziałam, jak to się skończy. I to jest właśnie fajne.
<laughs>
Nie wiedziałam, jak się skończy, a to jest najważniejsze według mnie w literaturze.
Trzeba zaczynać od końca.
Że
Tak radzą wszyscy wielcy, którzy piszą literaturę, żeby najpierw wymyślić zakończenie, a potem do tego dołożyć całą historię.
wow. I ty tak robisz?
<laughs> Wiesz co? Przekonałam się, że to ma sens.
Mhm.
Dlatego, że znając zakończenie, wyobraźnia niesamowicie pracuje, jak do tego mogłoby dojść, żeby tak było.
A, widzisz.
Natomiast pamiętam, że jak debiutowałam, jako taka naprawdę, to był taki strzał. Z jednej strony ja zawsze wiedziałam, że chcę pisać. To było tak oczywiste, tylko nigdy nie miałam takiej śmiałości, żeby porwać się na dużą formę, bo zastanawiałam się, czy warsztatowo to udźwignę, czy ja w ogóle mam tyle do powiedzenia.
Mhm, mhm. Mhm. Mhm.
I w pewnym momencie ta powieść, ta moja debiutancka powieść, ona się rodziła latami i siadłam i mówię, o, to jest ten dzień.
Mhm.
I zaczęłam pisać bez planu. Ja nie wiedziałam, jak się książka skończy i bardzo mi się to podobało, że ja każdy rozdział pisząc, nie wiem, co będzie za kolejny akapit.
Wow.
I to była magia, to była naprawdę magia. Ale to był debiut. To był debiut, którym ja buzowały te emocje.
Mhm.
Po czym siadłam do drugiej książki i się okazało, że to już nie działa. Że ta magia tych emocji debiutu się skończyła i teraz przychodzi ten moment, w którym ty jako pisarz, jako autorka dojrzewasz i działasz już bardziej przemyślanie.
Okej. Mhm.
Konstruujesz już z zamysłem. No i się okazało wtedy, że ten plan jest mi potrzebny.
A.
Chociaż wiem, że są dalej autorzy, tacy jak na przykład Remigiusz Mróz, którzy pracują bez planu.
Którzy tak. Tak.
Natasza Socha opowiada, którą bardzo cenię, że ona właśnie wymyśla wyłącznie zakończenie, a potem siada i pisze.
Mhm. O.
Bez planu. Ja z kolei jestem autorką, która lubi zaplanować, która lubi przemyśleć, która pisze drobiazgowo sobie takie w ogóle całe życiorysy autorów, co z kolei radzi Katarzyna Bonda, która wydała też świetną książkę o pisaniu książek.
Mhm.
<laughs> Bo paradoksalnie nie jest łatwo wydać dobrą książkę o pisaniu książek, jej się to udało, tylko że ona też zbiera wiedzę innych, tak?
<laughs> Jak to brzmi?
Też zrobiła taki research.
Mhm. Mhm.
Więc ja tak pracuję i czy to widać? Wychodzi na to, że czytelnika to nie interesuje, jak pisarz pasuje.
Jak auto, tak.
Liczy się to, jaka wyjdzie historia. No i z twojej opowieści rozumiem, że się udaje.
No to na pewno. No udaje się.
<laughs>
Naprawdę powiem Ci, że czekam na tą premierę bardzo. Jeszcze raz pokażę.
Na już tej wersji ostatecznej będzie moje logo i nawet będzie mój blue.
Będzie oczywiście. Ja w ogóle jestem super dumna i przy tej okazji chciałam w ogóle wspomnieć o tym, jak niesamowicie ważna jest praca Was, blogerów, youtuberów, social media masterów, jak tam Was tylko.
Także możemy pozdrowić patronki.
Tak, chciałam pozdrowić.
Tak, Asię z Nienaczytanej na przykład.
Tak, Książkowy Świat Moniki, czytamy, bo kochamy, miłość do czytania.
Tak.
To są fantastyczne dziewczyny, które naprawdę każdego dnia poświęcają, myślę, kilka godzin, to jest minimum, na to, żeby być w tej sieci i pokazywać literaturę, którą warto czytać. Więc ja sama też prowadzę bloga recenzenckiego od 2011 roku i przestałam mu poświęcać tyle czasu, właśnie dlatego, bo mnie to tyle czasu kosztowało i też musiałam wybrać.
To wiesz, jak to jest. Mhm.
Więc to, co robicie, jest super fantastyczne i ja się cieszę i w ogóle jestem dumna, bo to jest pierwszy raz, kiedy mam patronaty medialne Was.
To miło, to miło.
I widzę już, jak ogromna jest różnica, że ja teraz mogę do Twoich czytelniczek, do Twoich odbiorców coś powiedzieć, więc cześć!
Mhm. Tak, tak.
<laughs> Fajnie, że tu jestem i w ogóle super atmosfera i no i też bardzo fajnie, że się spotkałyśmy w realu, co zwłaszcza w tych czasach jest trudne, <laughs>
No to było moje marzenie, wiecie.
ale <laughs> tak, przyjechałaś do mnie na Bielany, także fajnie, że się tutaj dobrze u mnie czujesz.
Danusia mnie zaprosiła do siebie na kawę i ja po prostu spełniłam swoje marzenie największe.
No i zobaczymy. Kolejne premiery przed nami. Ja nie mam zamiaru odpuszczać i mam nadzieję, że na jesieni się ukaże kolejna książka.
Bardzo dobrze. Pisz jak najwięcej.
Znowu w klimacie zupełnie inna.
Wow.
Tym razem idę w coś prostszego, coś bardziej osnutego wokół jednej, tak jak mówiłam, sprawy.
Mhm.
Z dużym poczuciem humoru, tak mnie się wydaje.
O!
Można się trochę uśmiać, trochę polubić bohaterkę w ogóle za jej tak lifestyle, tak bym powiedziała.
Mhm.
A potem kolejna, którą piszę teraz, to jest w ogóle zupełnie jeszcze coś innego, ale cały czas trzymam się oczywiście w kręgu literatury obyczajowej.
Matko. Ta kobieta zaskakuje. Musicie po prostu, jeżeli nie znacie, musicie ją poznać i przeczytać.
No będzie mi bardzo, bardzo miło i w ogóle każda recenzja, zwłaszcza dla autorki takiej jak ja, która nie jest zalewana milionami recenzji, tylko ciągle, ja znam moich czytelników, ja kojarzę wasze twarze, wasze imiona, bo wasze imiona się cały czas przewijają te same, tak?
Mhm. Wow. Mhm.
Jak ktoś nowy dojdzie, to ja jestem w stanie to widzieć, bo nie ma was tak wielu. Dlatego nie jesteście dla mnie absolutnie anonimowi i bezimienni.
Dziękuję Ci, Danusiu, za poświęcony czas, a Was gorąco, gorąco zachęcam do kupienia najnowszej książki naszej kochanej Danusi.
Dzięki i do zobaczenia.
Pa!